Jednym z najpiękniejszych cudów, które możemy spotkać na drodze naszego życia, jest cud powołania. Cud odpowiedzi człowieka na Boże wezwanie. Będziemy dzisiaj świadkami złożenia ślubów wieczystych, profesji uroczystej przez brata Teodora. Otoczmy go naszą modlitwą, prosząc Pana Boga, aby dał mu łaskę wytrwania i siły potrzebne do tego, aby to, co dzisiaj wypowie słowami, mógł potwierdzić życiem do ostatniej chwili swojej obecności tutaj na ziemi.
Śluby, które składamy, mogą być źródłem naszego życia. I są źródłem naszego życia. Bo prowadzą nas do tego, którego ukochaliśmy, który nas zrodził. Pięknie to nazywa psalmista, mówi: wszystkie moje źródła są w Tobie. Jesteś bardzo przejęty, my też. Ale właśnie dlatego, bo zbliżasz się do źródła. Zbliżasz się dzisiaj do swojego przeznaczenia.
Oczywiście bardzo różnie myślimy o ślubach i czasami się ich boimy, czasami mamy jakieś straszne wyobrażenia, jak to bardzo się życie zmieni po ślubach. Tymczasem święty Bonaventura mówi nam, że śluby mają jeden cel. To jest caritas, to jest miłość. A miłość jest prawdziwym życiem Boga i do tego jesteś dzisiaj wzywany. Jesteś wzywany do miłości. Teodor, te śluby, które zaraz złożysz, będą miały sens, jeżeli pozwolą ci więcej kochać. Coś tego <laughs> chcesz.
Bracie najdroższy, umarłeś już dla grzechu i zostałeś konsekrowany przez chrzest. Czy chcesz teraz należeć pełniej do Boga na mocy nowego i ostatecznego tytułu wieczystej profesji w naszym zakonie serafickim?
Tak, chcę. Na cześć i chwałę Najświętszej Trójcy, ja, brat Teodor Marcin Możdżan, pobudzony Bożym natchnieniem, aby wiernie iść za Ewangelią i dokładniej wstępować w ślady naszego Pana Jezusa Chrystusa, wobec zgromadzonych tutaj braci, w Twoje ręce, bracie Egidiuszu, ministrze prowincjalny, z mocną wiarą i wolą, ślubuję Bogu Ojcu Świętemu i Wszechmogącemu, że przez całe życie będę żył w posłuszeństwie, bez własności i w czystości. Jak również zobowiązuję się wiernie zachowywać życie i regułę braci mniejszych, zatwierdzoną przez papieża Honoriusza, zgodnie z konstytucjami Zakonu Braci Mniejszych. Przeto całym sercem oddaję się tej braterskiej wspólnocie, abym pod działaniem Ducha Świętego, za przykładem Maryi Niepokalanej, za wstawiennictwem Ojca naszego Franciszka i wszystkich świętych oraz z pomocą braci osiągnął doskonałą miłość w służbie Bogu, Kościołowi i ludziom.
A ja w imieniu Kościoła i naszej braterskiej wspólnoty przyjmuję Twoje śluby i jeśli je zachowasz, obiecuję Ci ze strony Boga Wszechmogącego życie wieczne.
Wejrzyj, Panie, na tego naszego brata, którego łaskawie powołałeś do naśladowania Jezusa Chrystusa na wzór Franciszka, ubogiego i pokornego miłośnika krzyża. Wlej w niego ducha świętości, aby to, co dzisiaj za Twoją przyczyną ochotnie i radośnie przyrzekł, mógł zachować w świętym życiu aż do śmierci. Przyjmij, drogi bracie, Księgę Ewangelii, która była pierwszą regułą świętego Ojca naszego Franciszka, i zachowaj ją wiernie do śmierci. Niech Chrystus ukrzyżowany będzie dla Ciebie tak jak dla świętego Ojca naszego Franciszka drogą, prawdą i życiem.
Co do mnie, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.
Drogi bracie, w imieniu Kościoła i naszego zakonu franciszkańskiego z radością przyjmuję Cię jako współbrata związanego ślubami uroczystymi do naszej wspólnoty zakonnej. Odtąd będziemy dzielić wszystko razem. Braterski uścisk niech będzie znakiem tej jedności w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Dla Ciebie, Panie, ziemia szachownicą pól, uwielbia Ciebie, Panie, cały świat. Tęczą kolorów, szumem borów, krajobrazem gór, jesiennym listkiem, co na ziemię spadł. Pochwalony bądź, Panie nasz, uwielbiony bądź Ojcze nasz. Pochwalony bądź, Panie nasz, uwielbiony bądź Ojcze nasz. Zmienia czas istnienia każdy nowy dzień, tęsknota, by dogonić szczęścia bieg. Słowa zbyt małe wobec całej pełni serca wrzeń, na wieki sławią, Panie, imię Twe. Pochwalony bądź, Panie nasz, Uwielbiony bądź Ojcze nasz, pochwalony bądź Panie nasz. Uwielbiony bądź Ojcze nasz.